No dobra. Cześć, cześć. No o piątej rano to niestety... O, dwa, trzy... A, za piętnaście szósta, przepraszam. Także piąta czterdzieści pięć, minus dwa, minus dwa. trzydziestego pierwszego stycznia. O, przyjemny, przyjemny śnieg. Tak, jak Magdalena napisała. To nie jest takie straszne chodzenie po śniegu. Trzy głębokie wdechy i zapraszam na ziółka. Zapraszam. Witam, witam, dzień dobry. Witam niedzielnie. Zapraszam na zioła z intencją. Cztery pory roku, zima, ale ważne, że to, co nas trzyma, to niekoniecznie jest nasze, niekoniecznie jest nam potrzebne. Trzeba do tego dojść, do końca tego i powiedzieć dość. Kochani, trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, niedziela. Zioła. Zioła dzisiaj zaparzała, o, zaparzyłam z odrobiną czarnej herbaty. Mam taką dobrą Earl Greya, także minimalnie prawoślaz, by nam oczyszczał nasze myśli. Kwiaty, płatki róż z mojego ogródka, zbierane w słońcu przed burzą, aby nam rozjaśniały i dawały kierunek, pokazywały kierunek, aby tą mgłę rozjaśniły. Piołun luizjański, aby to wszystko, co nieczyste, pozostało za nami, żebyśmy umieli odróżnić to dobro od zła. Mm, skrzyp polny, aby pijąc zioła, ta krew nam się oczyszczała, a skrzyp jest dobry dla skóry, włosów i paznokci, i abyśmy byli czyści, abyśmy dążyli do tego, co boskie, <laughs> w postaci ludzkiej. Czyli bym powiedziała tak dzisiaj, mieszanka ziół anielskich. Przypomnijmy sobie, że jesteśmy aniołami, bo wszyscy, wszyscy jesteśmy aniołami. Zapraszam, zapraszam wszystkich i witam bardzo serdecznie tych, którzy są ze mną po raz pierwszy, że tutaj, na moim kanale, w tym oto czasie pijemy zioła. Zioła. Dzisiaj jest mieszanka ziół zbieranych i w Polsce, i w Niemczech, ale to są te same rośliny tutaj.
I zioła są dzisiaj mieszan- w tak zwanej mieszance anielskiej. To znaczy, że przypominamy sobie, że jesteśmy aniołami, bo po prostu zapomnieliśmy. Czyli wracamy, halo, halo, jesteśmy. Witajcie moi aniołowie, kochani. Dzisiaj świeca, którą kupiłam wczoraj w sklepie, zobaczyłam. I to jest świeca dla pani Marii. Pani Mario z Mazur. Witam bardzo serdecznie. To tam pani Maria, która pisze od czasu do czasu komentarze, to dla niej. Tak, pani Maria. Pani Mario, powiem tak, to co mi przyszło, że te lęki, strachy, to trzeba puścić. A jak nie umiemy puścić, to spalmy je w tej świecy. Zapalam ją dzisiaj, trzydziestego pierwszego stycznia. Będzie się paliła, myślę, że takie dwa dni, no ze dwie doby. Zobaczymy, jak tam jutro będzie, jaki będzie etap. Ja ją stawiam i proszę, aby pani też w domu zaświeciła jakąkolwiek, jakąkolwiek świeczkę. Ale jeżeli pani nie ma, to niekoniecznie, bo ona się tu pali. Dla pani, w pani intencji. I te wszystkie strachy, lęki, które są w nas wszystkich, po prostu skierowała do tej świecy, do tego płomienia i je spaliła. I tak wiecie, człowiek siedzi i myśli, to mnie boli, to mnie tak boli w sensie psychicznym. I ta myśl, i to mnie gryzie, i bierzemy tą myśl, i nie. To wszystko spalamy. Spalamy w tym ogniu, spalamy. Tak, bo umysł nasz musi zobaczyć, że tego nie ma. Bo ciężko sobie wytłumaczyć, że to coś, że rzeczywiście, co ta Magdalena opowiada. Posłuchajcie, to nie ma co sobie, mm, e, nie ma tego co przeżywać, że to się tak nie da. Wszystko się da. Bo to tylko jest w naszej głowie. Także, Pani Mario, spalamy te wszystkie lęki razem. Tutaj ja Panią wspieram. Trzymam za rękę. <laughs> Z daleka, ale jestem. Jestem. Choć daleko nam do siebie, a tak blisko. Raz znów dzielą, to znów łączą słowa i nie wiemy, czy to nieba się kołyszą, czy to my, czy to my w obłokach. I aby to niebo, ten Bóg, ci aniołowie byli już teraz z Panią na zawsze. Razem, byśmy wspierali wszystkich tych, którzy potrzebują. Byśmy byli poprzez to otwarcie aniołami dla innych. I to, ta świeca jest dzisiaj dla Pani.
Kochani, trzydziestego pierwszego stycznia, wschód słońca siódma czterdzieści pięć, zachód, moment, ściągaweczka, siedemnasta osiem, ale co na tej ściągaweczce widać? Że to jest aż, aż cztery minuty od wczoraj. cztery minuty na plus, na jaśniej. Kochani, ziółka w intencji, ziółka w mieszance anielskiej. <laughs> Jesteśmy aniołami. A jak jesteśmy aniołami, to myśli mamy tylko czyste, tylko boskie. Takie błękitne, takie, takie lekkie, jak te chmurki cirrusowe na niebie. Takie bielu, bielutkie, cirrusowe, pierzaste. Nie zapominamy, a jak zapomnieliśmy, to sobie szybciutko przypominamy. Tak, każdy z nas jest aniołem. I nie dość, że jestem, to jeszcze piję mieszankę anielską i mówię, tak, jestem. Ale po co są ci aniołowie? Nie po to, żeby nam duma uderzała do głowy i pycha, że to my tu jesteśmy. Nie po to, byśmy otworzyli się na innych, byśmy dostrzegli, że tak wiele można pomóc innym osobom, a ta pomoc jest w każdej możliwej postaci. Jeżeli mogę pomodlić się za kogoś, to się pomódlmy. A może trzeba komuś, kogoś wesprzeć dobrym słowem, albo po prostu powiedzieć, wiesz, ale to ja ci pomogę, nie martw się. Tak niewiele, a tak wiele, bo to jest ta czystość intencji. Jest intencja wsparcia i pomocy. Także intencja wsparcia i pomocy nam płynie. Niech ta poranna ceremonia picia ziół z intencją będzie z wami, tak jak jest dzisiaj ze mną, a ja jestem z wami. Wilczyco, bardzo się cieszę, że sprawiłam ci radość. Ale to tak, kochani, jest, jak mi to przychodzi. No tak przyszła myśl, tak się słucham tej mojej intuicji i tak się dzielę. Ale może masz jakąś intencję, w której mamy cię wesprzeć. Napisz w komentarzu. Będziemy wszyscy wspierać. Wszyscy. A gdzie dwóch albo trzech się spotka w imię moje, tam, tam i ja jestem, tak? Dzisiaj tak, niedzielnie. Choć tutaj jestem, no to tak daleko, to nie znaczy, że mnie nie ma. Ale jednocześnie jestem, bo jestem w Australii, jak Joanna otworzy <laughs> telefonik czy laptopa. Czy jestem w każdym innym miejscu, tam gdzie mnie otworzycie. Ach, także tak niedzielnie, tak wzniośle, ale nie ma to jak się człowiek wyśpi w spokoju.
I dzień zaczyna z uśmiechem, z anielskimi ziołami. <laughs> Pyszne. Kochani, miłego dzionka życzę. No, pobądźmy dzisiaj sobie tak aniołami. To jest takie piękne uczucie. O, i dla pani Marii jeszcze, pani Mario. Tu jest jeszcze taki, a to powinno wisieć. Tak, tak, bo to taki dzwoneczek, tu takie nóżki są, tak, aniołek ma nóżki. Ale piękniusi. O, to tutaj taka bordowa świeca i tej także też aniołek, mniej więcej w tej tonacji. Kochani, pa, do zobaczenia. Spokojnej anielskiej niedzieli.